Eluwa. Widzowie, dzisiaj wiadomość do gościa Laluś Laluś o niku, no właśnie, o niku Laluś Laluś. Słuchaj, typie, masz dzisiaj w mordę, także to nie jest groźba, ale za to, co żeś mi wypieprzył kanał 1K wczoraj, 1000 subskrypcji, żebym miał cholera, a ty żeś mi go usunął z tym cholera pieprzonym Michałem, z tą pałą, więc teraz ja ci zrobię tak, nie radzę ci przyjeżdżać. Widzisz te moje łańcuchy? Właśnie. Ja cię cholera uduszę. Jak tylko weźmiesz do cholery, przyjedziesz na ten rynek, to ci zrobię tak. To jest kurde ta piłka. Ta piłka to jest twoja głowa. Patrz. Tak ci zrobię. Do cholery. I będziesz miał tak. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze zrobię ci tak. Pyk. To nią swoją główką kochaną poodbijam cholera o kolanko moje. Ja ci mówię. A, jeszcze karata. Fiucie, nie radzę ci nawet przyjeżdżać na tereny Wielunia. To są moje, moje tereny, synu. Więc sorry. Ja ci mówię, jak tylko przyjedziesz do cholery, to masz w mordę. Albo po prostu nie przyjeżdżaj, bo i tak wiem, że nie przyjedziesz. Pyk do cholery. A, tak ci zrobię. Skopię ci ryj. Dobra. Pozdro. On i tak pewnie nie przyjedzie, po co pizdeczka. Czyli mi na Discordzie serwerze pisał, że jestem pizdą. I jeszcze kurde masz ten. Więc ja ci mówię, typie. Nie zadzieraj ze mną, nie znasz mnie. Nie wiesz, kim ja jestem. I radzę ci, tak jak ci mówię przy widzach, zamknij mordę, lalusiu. Wypieprzaj do tej cholera serwera lalusiowni, pełen cholera gejów i transwestytów. Bo to wiadomo, zakładam sobie peruki. Żeby być tam wiadomo co cholera. Dobra, wywalone w to. Live zrobię jutro. Będą jeszcze reuploady, te cholerne reuploady, bo no, naprawdę tyle fejmów mnie tam komentowało, ale niebo miał jeden ból dupy. Dobra. Niedługo zapowiadam, albo nie, to będzie niespodzianka. Dobra, pozdro. Siema. Nie radzę ci, frajerze, do mnie nawet przyjeżdżać cholera na tereny Wielunia. Tam to są moje tereny, sorry.